Jesteśmy w Sejnach na targach EXPO 2013 przed kamerą telewizji tvs24. Pani, proszę nam się przedstawić.
Dzień dobry, Wioleta Borowa, lokalna grupa rybacka, organizator dzisiejszej imprezy.
No właśnie, organizator imprezy, wiadomości będą z pierwszej ręki. Proszę nam powiedzieć, ilu uczestników, skąd przyjechali?
Potwierdziło nam uczestnictwo 160 wystawców. Część niestety nie dojechała z przyczyn
Niezależnych od was.
niezależnych. Najprawdopodobniej były to warunki atmosferyczne, które odstraszyły niektórych wystawców. Natomiast znaczna większość jest tutaj, dzisiaj się wystawia.
No i proszę o wrażenia. Te pierwsze na gorąco to trudno się ocenia, nie? Ale już prawdopodobnie przy kawce, przy ciasteczku oceniacie.
To jest druga edycja,
Trzecia chyba, tak?
trzecia edycja w ogóle, ale druga edycja jako organizator to była lokalna grupa rybacka.
Trzecia.
Z każdym rokiem jest coraz lepiej, musimy to powiedzieć. Mamy coraz więcej wystawców, coraz więcej wystawców z kraju i z zagranicy. Tu dzisiaj mamy Polskę, Litwę, Łotwę, Białoruś, Ukrainę, też jednego przedstawiciela Bułgarii.
Nawet przedstawiciele Afryki Południowej.
Mamy Republikę Południowej Afryki, która jest z nami po raz drugi. Także rozkręcamy się powoli, ale rozkręcamy się z każdym rokiem.
A czy są już takie informacje, że ktoś przychodzi i mówi, to trzeba zrobić, tego nie trzeba robić? Czy są takie już informacje?
Na razie nie dostajemy jakby negatywnych głosów. Są sugestie, co powinniśmy poprawić. Natomiast na razie spotykamy się w znacznej mierze z pozytywnym oddźwiękiem tych targów.
To trzeba rozumieć, że lokalna grupa rybacka będzie się rozwijała i te targi będą coraz większe, coraz bardziej popularne, coraz bardziej znane.
Oczywiście.
Tego życzymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.